Na przykładzie skrzyżowania na Placu Bankowym w Ostrowie Wielkopolskim pokażemy kilka sytuacji prawidłowego poruszania się po rondzie, jak i sytuacje nieprawidłowe. Na skrzyżowaniach o ruchu okrężnym, mimo że są to specyficzne skrzyżowania, obowiązują podstawowe zasady ruchu drogowego. Pierwsza sytuacja pokazuje prawidłowy, bezkolizyjny przejazd pojazdów wykorzystujących pas wewnętrzny i środkowy. W tej sytuacji kierujący pojazdem z lewej strony zasygnalizował zmianę pasa ruchu, udzielił pierwszeństwa kierującemu pojazdem z prawej strony, zmienił pas ruchu i bezpiecznie opuścił rondo. Kierujący pojazdem z lewej strony, nie sygnalizując zamiaru zmiany pasa ruchu, wymusił pierwszeństwo na kierującym pojazdem z prawej strony, doprowadzając do niebezpiecznej sytuacji. W pokazanej sytuacji kierujący pojazdem, który porusza się po pasie wewnętrznym, chcąc zjechać z ronda, ma obowiązek zasygnalizować zamiar zmiany pasa ruchu i udzielić pierwszeństwa jadącemu po pasie zewnętrznym. Scena pokazuje natomiast, jak kierujący pojazdem z lewej strony, nie sygnalizując zamiaru zmiany pasa ruchu, przyspiesza i wymusza pierwszeństwo przejazdu kierującemu znajdującemu się na pasie zewnętrznym, doprowadzając do sytuacji niebezpiecznej. Przepisy dotyczące zasad zmiany pasa ruchu nie dotyczą tylko skrzyżowań o ruchu okrężnym, ale także odcinków prostych. W tej sytuacji, gdzie prawy pas ruchu zanika, kierujący z prawej strony ma obowiązek zasygnalizowania zamiaru zmiany pasa ruchu i udzielenia pierwszeństwa przejazdu kierującemu, który jedzie lewym pasem ruchu. W tej sytuacji kierujący prawym pojazdem nie zastosował się do przepisów ruchu drogowego i zmieniając pas ruchu na lewy, wymusił pierwszeństwo kierującemu, który poruszał się prawidłowo lewym pasem ruchu. Oprócz obowiązku przestrzegania przepisów zawartych w kodeksie drogowym, przypomnieć należy o konieczności stosowania się do znaków pionowych i poziomych znajdujących się w obrębie skrzyżowania.